Odcinek piąty. Konrad czwarty i Konrad piąty. Braterskie rządy i zagadkowy podział. Księstwo po śmierci Konrada trzeciego. Konrad trzeci umiera na przełomie tysiąc czterysta dwunastego i tysiąc czterysta trzynastego roku. Spośród pięciu synów, trzech najmłodszych nie mogło samodzielnie sprawować władzy. Dlatego też przejściowo to dwaj najstarsi synowie, Konrad czwarty Starszy i Konrad piąty Kącki, mieli zarządzać księstwem oraz występować jako opiekunowie swoich braci. W taki oto sposób księstwo oleśnickie było zarządzane przez kilka lat. W tysiąc czterysta szesnastym roku bracia podzielili pomiędzy sobą księstwo. Zasady podziału i terytorialny zasięg po dziś dzień nie są znane, albowiem nie zachował się żaden dokument tego okresu. Jakie tajemnice kryje nieudokumentowany podział księstwa oleśnickiego po śmierci Konrada trzeciego Starego? Szlakiem Księstwa Oleśnickiego Wojciech Brym, zapraszam. Z dostępnych źródeł historycznych można przyjąć, iż Syców, Bierutów, Kąty Wrocławskie i Prudnik przypadły Konradowi Starszemu. Konradowi Kąckiemu z kolei przypadła Oleśnica, Milicz, Trzebnica, Prusice, Wołów, Ścinawa, Rudna, Wąsosz i Żmigród. W księstwie kozielskim rządy sprawował z kolei Konrad siódmy Biały, który w tysiąc czterysta dwudziestym pierwszym roku zgodził się na współrządy Konrada piątego Kąckiego. Porozumiał się z nim w sprawie wzajemnego dziedziczenia swoich ziem w razie bezpotomnej śmierci jednego z nich. Bracia zobowiązali się do utrzymywania spójności terytorialnej swoich ziem. Jakie wyzwania stały przed braćmi w zarządzaniu tak rozległymi terenami? Po tysiąc czterysta piętnastym roku w Czechach rozwinął się wielki ruch ludowy, nazywany od nazwiska Jana Husa ruchem husyckim. Jan Hus był reformatorem religijnym, filozofem i prekursorem protestantyzmu. Husytyzm stał w kontrze do Kościoła Zachodniego, był także wymierzony w panującą dynastię Luksemburgów. Piastowie oleśniccy opowiedzieli się po stronie króla Zygmunta Luksemburskiego, wchodząc do koalicji antyhusyckiej. Szerzący się husytyzm wywołał reakcję katolików. Konrad czwarty Starszy w roku tysiąc czterysta siedemnastym został biskupem wrocławskim i w sposób naturalny został zobowiązany do obrony wiary katolickiej.
Zawiązano Konfederację Książąt Śląskich, która na polecenie Zygmunta Luksemburskiego zorganizowała krucjatę do Czech. Konrad piąty Kącki i siódmy Biały wyruszyli na czele sześćdziesięcioosobowego oddziału rycerstwa oleśnickiego. Jakie były konsekwencje tych działań dla Księstwa Oleśnickiego i jego mieszkańców? Konradowie Oleśniccy stanowili ważne ogniwo koalicji antyhusyckiej. W kwietniu tysiąc czterysta dwudziestego drugiego roku Zygmunt Luksemburski uczynił z biskupa Konrada czwartego swego namiestnika na Śląsku. Konrad siódmy Biały z kolei dołączył do antypolskiego przymierza, którego celem było zablokowanie kandydatury jagiellońskiej do objęcia czeskiego tronu. W tym przymierzu uczestniczyli także liczni śląscy książęta i krzyżacy. W reakcji Władysław Jagiełło zażądał od Konrada siódmego Białego natychmiastowego zwrotu pożyczonych kilka lat temu tysiąca grzywien. Dopiero jednak porozumienie między Zygmuntem Luksemburskim a Władysławem Jagiełłą podpisane w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku w Kieżmarku doprowadziło do poprawy relacji na linii Oleśnica-Kraków. Władysław Jagiełło w liście do Konradów Oleśnickich z pierwszego kwietnia tysiąc czterysta dwudziestego ósmego roku dał wyraz swojemu wielkiemu zdziwieniu z powodu nieudolności i gnuśności rycerstwa oleśnickiego. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli chcesz poznać kolejne fascynujące historie Księstwa Oleśnickiego, subskrybuj nasz podcast i nie przegap następnego odcinka.